Cześć, witajcie. Dziś kolejny odcinek z serii Papierowe Modele Samolotów. W tym odcinku przygotujemy Concorda. Zaczynajmy! Tym razem wykonam dla Was papierowego Concorda. Ten samolot pojawił się już w moich filmikach, jednak dziś przedstawię troszeczkę inny sposób na wykonanie tego papierowego modelu samolotu. Zaczynajmy. Startujemy od kartki A cztery. Tak jak informowałem Was w ostatnim odcinku, wszystkie projekty wykonywane są z tradycyjnego papieru o gramaturze takiej jak papier do drukarki. Rozpoczynamy od złożenia kartki w ten sposób. Składamy ją na pół. Następnie rozkładamy. Jak widzicie, stworzyła nam się linia, do której odpowiednio zagniemy narożniki. I teraz prawa strona. Starajcie się wszystko robić równo, żeby wasz samolot był dokładnie wykonany. I drugi narożnik. W ten oto sposób. Jesteśmy na tym etapie i przechodzimy dalej. I ponownie zaginamy narożniki do środka. I tak postępujemy z kolejnym. W ten sposób. Jesteśmy na tym etapie. Przechodzimy dalej i jeszcze raz składamy narożniki do środka. I druga strona w ten sam sposób. Najlepiej, jeżeli środek przytrzymacie sobie palcem, ponieważ podczas składania już kilku warstw ten papier potrafi się przesuwać i wtedy ta linia nie będzie Wam się później zgadzać. Także trzymamy i zaginamy do środka.
Jeżeli zrobicie wszystko dokładnie, to na tym etapie otrzymacie coś takiego i wtedy te linie powinny Wam się zgadzać, a zakończenie powinno być dosłownie ostre. Więc działajmy dalej. Teraz obieracie sobie odległość. Załóżmy w tym miejscu, czyli zostawiacie takie zakończenie i odginamy skrzydła do zewnątrz. W ten sposób, czyli tutaj kończymy na samej krawędzi. Jedno mamy, teraz drugie skrzydło. Najlepiej przytrzymać sobie palcem, żeby wyznaczyć tą linię. I mamy ten etap za sobą. Pamiętajcie o tym, aby dokładnie zaginać wszystkie krawędzie. Jeżeli to dobrze zrobicie, jeżeli mocno je, że tak powiem, doprasujecie, wtedy wasz samolot będzie dokładniejszy, a praca w każdym kolejnym etapie z papierem będzie łatwiejsza. Tak wygląda nasz samolot na tym etapie. I przejdźmy dalej. W kolejnym etapie zaginamy ten nosek do środka w miejscu, gdzie tworzy Wam się to przecięcie tutaj. Czyli kładziemy sobie palec, zaginamy do środka, dokładnie w ten sposób. Powinno to u Was wyglądać tak. I teraz najważniejszy moment. Odginamy całość do zewnątrz.
Jeżeli użyliście grubszej gramatury papieru, zakładam, że będzie problem, ponieważ już kilka warstw zwykłego papieru powoduje, że no mamy jakiś problem z formowaniem. No ale udało się. I teraz kolejny etap. Trzymamy za nosek samolotu i rozkładamy. Jak widzicie, skrzydła już same się układają, ale my im trochę pomożemy, ponieważ stworzymy sobie jeszcze zagięcia i zrobimy je w ten sposób pod kątem do tej linii. I z drugiej strony tak samo. I rozkładamy samolot. Teraz istotnym elementem jest to, aby odpowiednio uformować ten element, czyli tutaj palcem wciskamy do środka i trzymając ten element wyprostujemy. Mocno to dociśnijcie. Jeżeli trzeba, jeszcze poprawcie te skrzydła. I powinno to u Was wyglądać tak. Wiadomo, że kąt ustawienia tego nosa możemy sobie zmieniać w ten sposób. Jak widzicie, już powoli uzyskujemy finalny efekt. I teraz został nam ostatni istotny element, czyli lotka z tyłu. Jeszcze raz składamy te skrzydła.
I teraz robimy zagięcie do tej linii, tutaj pod kątem. Nie musi to być idealnie tak, jak ja Wam tu pokazuję. W ten sposób. I z drugiej strony też odginamy według tej samej powstałej linii. Dokładnie tak. I tą część musicie wypchnąć, czyli składamy dokładnie tak, przytrzymując palcem. Zaciskamy i rozkładamy skrzydła samolotu. Jak widzicie, nasz Concorde jest już gotowy. Prezentuje się w ten sposób. E, wiadomo, że każdy z Was mógł inaczej poprowadzić te zagięcia, więc efekt końcowy u każdego może delikatnie się różnić. W każdym razie, tak jak wspominałem w ostatnim filmie, zachęcam Was do śledzenia mojego kanału. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. W każdy poniedziałek, środę i piątek na kanale Koler Creative będą kolejne modele samolotów. Zapraszam i do zobaczenia.